Mc.Dziad radzi i wychowuje, Ksawier rymami go w uszy kłuje. Przyjmij, chłopczyku, te dziadka uwagi, bo na noc pójdziesz do baby Jagi. Jesteś niegrzeczny, mały nygusie, jutro do szkoły przyjdziesz tatusie. Przynieś dzienniczek, dostaniesz uwagę. Czas skończyć, chłopczyku, w hip-hop zabawę. Musisz, raperku, spać 10 godzin, jak inne dzieci i inni młodzi. Rano pij mleko, wieczorem bajka, Gucio i Reksio i pszczółka Majka. Odrabiaj lekcje i podlewaj kwiatki, wracaj do cyca i swojej matki. Obierz ziemniaki i wynieś śmieci, już w piaskownicy bawią się dzieci. Weź swój kubełek, grabki, łopatkę, przytul tatusia, ucałuj matkę. Nie zgrywaj pei ani Tedego, bądź miły dla bliskich, mały kolego.